Jestem w wodzie, tam daleko Piotr z Waldim chodzi. Wróciliśmy z Władysławowa i szukamy następnej zguby. Mam tu sygnał. Jestem w woderach, nie w piance. Mam tutaj złom. Złomiasty. Także tak. Drugi sygnał, bateria. I zaczyna deszcz padać. A nie mam osłony na kamerę. A na brzegu. Co to jest? Guzik. Taki guzik. Został znak, sygnał na zegarek zagubiony przez turystę, tak?
Jakiegoś coś podobny do iPhone'a.
Coś to iPhone'a. Zobaczymy, może się uda. Git majonez. Raz. I dwie stopy, nie? Ciekawe, czy kolesia uratowali, Piotrze. Co myślisz? Szukamy go, co? <laughs> Kurde. Ale takiego jeszcze czegoś nie widziałem w wodzie. Super.
Jakbyś mógł, to schowaj do siebie.
Dobra. Jakiś taki... Nie wiem co to. dwieście pięćdziesiąt. Z kamieniem. O kurczę, myślałem, że dwa złote. Co to, co to? Elizabeth. Zagraniczna moneta. A myślałem, że dwa złote, tak ładnie wyglądało. Dobra. Irek pokazywał nam ten pierścionek za kupę hajsu. Tak, to jest to. Jest Odyn, patrzcie teraz. Na wakacjach.
Co?
<laughs> Jesteś na wakacjach.
No tak, zaraz przyjdę z wykrywaczem. A ty masz kamerę włączoną?
Teraz włączyłem, wiesz?
To pozdrawiam widzów Zbira. I tu gdzieś jest piękny pierścionek i chyba będziemy go szukać dzisiaj.
Chyba tak. No ja jestem za. Moje dzisiaj drugie poszukiwania, Władysławowo i Rewa. I, i będziemy szukać. Piotr jest po drugiej stronie, Waldi jest tam. Druga już na Rewie. I coś jeszcze? Nic jeszcze. Łapie amfibio, ale do nurkowania wygląda super. Ty z tym pinpointerem pod wodę zejść. Mega. Ciekawy jestem sprzętu. Dobra. Wbijamy.
Fajne to to.
Z nierdzewki jakieś ryby.
No.
No, także moi drodzy, ja do poszukiwań, chociaż tam na tej blaszce może być tego ze srebra punca.
Tak.
Ja do tych poszukiwań będę używał różnego.
Ale fajny strzał. Nie wiem, co to jest. Takie rybki. Nie wiem, po jakiemu to jest napisane nawet. No ale ciekawostka, no. Super. Super, super, super. Odyn też wchodzi, będzie szukał medaliku. Czy co to tam było, jest pięć groszy. Fanty mam w kieszeni zmieszane z fantami z Władysławowa, także będę musiał pamiętać, co gdzie było znalezione. Bita butelka z kapslem, już jest sporo tego na brzegu. Wypakowałem, bo ciężko było. I to na tyle. Git. Dwa złote na piasku. Dawno nie miałem. Monetka dwadzieścia groszy, dwa dwadzieścia. Elegancko. Tu jest sygnał. Tam było dwa złote. A to jest moneta. Na wierzchu prawie. Kolejne dwadzieścia groszy, ale starsze.
To nie jest pan Krab Leszek, tylko Leszek.
A Leszek.
Leszek?
Ale zobacz, czy...
E, nie dotykaj mnie, we, we, nie bądź taki.
A du- te duże to urośnie? Takie?
Nie, one chyba takie są, wiesz?
To bie- bierz to do kaszy, zobacz, jednoręki.
Aaa! Jednoręki bandyta. Co podaje ten pokarm.
Dobra. <laughs> Ale jazda. Tu są fanty zmieszane z Władka, tu jakieś...
Rzucił go na rękę.
Tu było widać wszystko, co znalazłem. Najciekawsze to jest to. I dużo puszek, także nie znaleźliśmy pierścionka. No i te fanty, co są tutaj, to są też odłożone, bo było za ciężko. Pozdrawiam i do następnego.